Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Yy, Spotkanie po latach. Spróbowałem odwiedzić te kebaby, kiedy, do których kiedyś chodziłem i wśród nich jest Adana Kebab. Głównie na Ursynowie yy, często tu przychodziłem. Czy warto go kupić, czy omijać, czy rozważyć? Ja uważam, że warto rozważyć kebab. Niczym się nie wyróżnia, ale ma solidną porcję mięsa i w ogóle jest duży. Cena dwadzieścia pięć złotych z rabatem dwadzieścia złotych, jak masz kartę rabatową. Także cena uczciwa i konkretny yy, kebab. Sos to salsa, yy, no sambal i jogurt, czyli tradycyjnie, i też tradycyjnie go oceniam na dwa i pół, z tym, że tutaj mm, sambal nie jest rozwodniony. Jest taki, jaki został kupiony, taki jest podany y, do kebaba, więc jest bardzo ostry w porównaniu do innych kebabów. I to jest na plus. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!